Równanie x odjąć jeden przez x plus jeden równa się x odjąć jeden. I tutaj mamy cztery odpowiedzi. Trzy z nich mówi o jednym rozwiązaniu i ostatnie D podaje cztery, dwa rozwiązania. Rozwiążmy to. X odjąć jeden przez x plus jeden ma być równe x odjąć jeden. Przede wszystkim jest to równanie wymierne. Musimy określić dziedzinę. Na pewno dziedziną byłyby wszystkie liczby rzeczywiste z wyłączeniem miejsca zerowego tego mianownika, czyli minus jeden. Nie mogę wstawić w miejsce x minus jeden. To jest dziedzina. I teraz rozwiązujemy to równanie. No może pomnóżmy razy ten mianownik x plus jeden. No przy tej dziedzinie możemy to zrobić. A tem tu pozostaje x odjąć jeden równa się x odjąć jeden razy x plus jeden. Jak to rozwiązać? No patrząc się, że i tu jest x odjąć jeden, i tu jest x odjąć jeden, to ja bym to nie wymnażał, tylko przerzuciłbym cały ten wyraz na lewą stronę. I traktujmy to jako cały pierwszy wyraz. I to jest element wspólny dla tych dwóch wyrazów. Czyli x odjąć jeden wyłączamy przed nawias. I teraz z tego pierwszego, przypominam, jako, traktujemy jako całość, z tego pierwszego wyrazu zostaje liczba jeden. No bo to razy jeden daje nam to. A z tego drugiego wyrazu zostaje minus i ten nawias. Minus x plus jeden. No i równa się zero. Mamy mnożenie, a zatem iloczyn jest równy zero wtedy, gdy albo ten czynnik jest równy zero lub ten czynnik, i tu już opuszczę nawias, jeden odjąć x i odjąć jeden będzie równe zero. Tu wychodzi x równa się jeden, a tutaj jedynki się redukują, wychodzi minus x równa się zero, po podzieleniu przez minus jeden x wychodzi zero. Ale to nie koniec, ponieważ musimy te dwa rozwiązania skonfrontować z dziedziną. No, jedynka jest do przyjęcia, czyli należy do dziedziny.
zero też należy do dziedziny. A zatem to równanie ma tak naprawdę dwa rozwiązania. X należy i wymieniamy w kolejności rosnącej zero i jeden. Sprawdzamy. Pamiętamy, że trzy odpowiedzi tyczyły się jednego rozwiązania, a tylko jedna z nich, odpowiedź D, ma dokładnie dwa rozwiązania, zero i jeden, i to jest właściwa odpowiedź. To równanie ma, jest prawdziwe, jeżeli za x wstawimy albo zero, albo jeden.